Cześć. Więzienny eksperyment Zimbardo dziś. O mocy ról społecznych, tak bym to określiła. Czy dobry człowiek może w kilka dni stać się tyranem? Philip Zimbardo zamienił grupę studentów w więźniów i strażników w fikcyjnym więzieniu. Na początku dla wszystkich była to zabawa, ale po kilku dniach strażnicy stali się brutalni i upokarzali więźniów, którzy zaczęli popadać w prawdziwą depresję. Eksperyment miał trwać tylko 2 tygodnie, ale przerwano go, uwaga, po 6 dniach, bo strażnicy zaczęli robić rzeczy tak przerażające, że naukowcy się wycofali. To dowód na to, że role społeczne mogą przejąć nad nami totalną kontrolę. Myślisz, że uległbyś tej iluzji? Dajcie znać w komentarzach, czy słyszeliście w ogóle o tym eksperymencie. Jest bardzo ciekawy, bardzo znany, no i też bardzo dający do myślenia. 6 dni wystarczyłoby tak uwierzyć w swoją rolę społeczną, że człowiek stawał się tym, kim według definicji tej roli powinien się stać. Brutalne.